Wszyscy kochają panią nauczycielkę.
Zostaję twoją żoną na wieki wieków. Stach Iwaszko musi zostać. To twój syn.
Wszystko zepsułaś. Miałem uciec.
Kupimy go. 100 marek. Powtórka premiery Canal Plus. Pani od Polskiego. Dziś o 20. Oglądaj w Canal Plus Film lub w serwisie Canal Plus.
Your brother is back.
Wrócił twój brat.
Whatever happens now is all on him.
Cały bałagan to jego dzieło. Zapłacisz za to. Wojna gangów trwa. Każdy ruch to zdrada. Każda zdrada to nowe ofiary. Premierowy odcinek trzeciego sezonu serialu Gangi Londynu. Jutro o 21:00. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. Weekend w Canal Plus Film. W piątek o 20:00 Horyzont rozdział pierwszy. W sobotę o 20:00 Zabójczy Umysł. A w niedzielę Canal Plus Film w akcji. O 20:00 Niezniszczalna. O 21:40 Alarum. Weekend w Canal Plus Film.